Czy wiedziałeś, że po ukrzyżowaniu Jezusa niebo niemalże zostało wypełnione boską wściekłością? Mówi się, że aniołowie, będąc świadkami zła, które ludzie wyrządzili Synowi Bożemu, byli przepełnieni straszliwym gniewem. Zadawali sobie pytanie, jak to możliwe, że ludzkość miała odwagę ukrzyżować swojego własnego Stwórcę. Gniew był tak silny, że niektórzy uwierzyli, iż jedynym rozwiązaniem byłoby zniszczenie całej ludzkości. Ale wtedy, w szczytowym momencie tego gniewu, wydarzyło się coś niesamowitego. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj, aby nie przegapić więcej takich treści. Bóg interweniował. Powiedział aniołom, że ofiara Jezusa nie dotyczyła zniszczenia, lecz odkupienia. Słowami pełnymi miłości Bóg sprawił, że zrozumieli, iż prawdziwa sprawiedliwość nie polega na potępieniu, ale na miłosierdziu. Tak więc gniew aniołów ustąpił miejsca świadectwu miłości, tej samej miłości, która przemieniła niebiańską bunt, a teraz dociera do ciebie. Zastanawiałeś się kiedyś, jak głęboka jest miłość Boga do ciebie? Jeśli ci się podobało, polub i udostępnij.